Hej! Kim jesteś?
Nazywam się Asrandar. Należę do zakonu magów wody i aż do godziny temu badałem inskrypcję tej świątyni.
A dlaczego teraz stoisz w tej okolicy jak posąg?
Szczury nagle rozpleniły się jakby znikąd. A jeśli już czegoś nie cierpię prawie tak bardzo jak Beliar siebie, to właśnie tych ohydnych gryzoni.
Ale chyba masz świadomość, że jesteś magiem z magicznymi umiejętnościami i zaklęciami. Jedno pstryknięcie palcem i voila, szczury same się palą.
Nie nabijaj się ze mnie. Złożyłem ślub lata temu, że nigdy więcej nie zaszkodzę żywym istotom. Chyba że życie innych bądź moje własne jest w niebezpieczeństwie. Tylko wtedy nie mam nic do zarzucenia magii zagłady. I wytrwałem przy moim ślubowaniu od czasów tej nieobliczalnej bariery w starej górniczej dolinie, nie narażając życia żadnej istocie.
Mówisz o kolonii karnej w Khorinis?
A wyeliminujesz dla mnie tę plagę, żebym mógł wznowić swoje przerwane badania? Tam musi być z jakieś pół tuzina tych istot w ruinach.
Pomogę ci, jeśli mi powiesz, co miałeś wspólnego z kolonią karną.
Zrobię to, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. Zaufaj mi.
A mam wybór? To idę trochę posprzątać. Hej! Zrobione. Świątynia oczyszczona i możesz teraz kontynuować swoje badania.
Doskonale. Pogadamy dalej w ruinach.
Co tutaj badasz?
Oczywiście te inskrypcje wokół nas są niezwykle interesujące. Naprawdę, niezwykłe.
Co masz wspólnego z górniczą Doliną?
Później ci nieco więcej opowiem. Dzisiaj tylko tyle. Pamiętasz jeszcze Abuina, wróżbitę i sprzedawcę różnorakiego tytoniu w Khorinis?
Owszem, ale...
Skąd go znam, pewnie chciałeś zapytać. Odpowiem ci pytaniem na pytanie. Jak myślisz, skąd Abuin dostawał swoje wizje? Zadawałeś sobie kiedykolwiek to pytanie? Jak bez najmniejszej znajomości magii był w stanie spojrzeć w twoją przyszłość?
Kiedy się tak nad tym zastanowić, to muszę ci przyznać rację. Abuin zdecydowanie o magii nie miał zielonego pojęcia. Musiałem mu nawet kombinować nowe odmiany tytoniu, bo sam nie umiał. To by znaczyło, że ktoś inny mu te obrazy czy wizje wbijał do głowy. Chwila. Skoro mówisz o przepowiedniach Abuina, to pewnie ty byłeś za nie odpowiedzialny. Zgadza się, prawda? Tylko dlaczego?
Co do twojego pierwszego pytania, tak, rzeczywiście wysyłałem Abuinowi te obrazy, bo był naprawdę doskonałym medium. A jeśli chodzi o drugie pytanie, wiem, że nie jesteś tym, przez co powszechnie określałoby się osobę religijną, ale to nie przeszkodzi bogom w bacznym śledzeniu twojej ścieżki i wiary w ciebie. Adanos i Innos wierzą w każdego człowieka, ale wiedzą też, że twoje przeznaczenie, mój przyjacielu, jest z nimi szczególnie mocno powiązane i powinieneś się z tym teraz pogodzić.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o tych ruinach?
A ile masz czasu do dyspozycji?
No cóż, prosiłbym wersję skróconą.
Skróconą wersję, powiadasz. To są tylko jedne z 7 ruin świątynnych, które znajdują się w tej części wyspy. Czy istnieją jeszcze jakieś na niedostępnej części wyspy, poza skalną przegrodą na północy? Tego nie wiemy. W każdym razie zostały dawno, bardzo dawno wybudowane, jeszcze przed pierwszą wojną z orkami. Myślę, że właśnie służyły do okazywania czci Innosowi.
Sprzedajesz też zwoje?
Możesz nabyć ode mnie wszystkie zwoje, jakie tylko satysfakcjonują Adanosa.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie, mogę ci pomóc zwiększyć twoją energię magiczną.
Możesz mi sprzedać trochę swojego sprzętu?
Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
Właściwie to jestem tutaj.
Z powodu Jenemira i chciałbyś wiedzieć, czy mogę mu pomóc.
To teraz jest tak jak z Abuinem w Khorinis? Dlatego znałeś moje intencje?
Nie, to znacznie mniej mistyczne niż podejrzewasz. Jeden z rybaków doniósł mi o wydarzeniach w wiosce. To wszystko.
To jak? Możesz nam pomóc?
No, skoro już tu jesteś, tak. Przecież właśnie na ciebie czekałem.
Czekałeś na mnie. A skąd wiedziałeś?
Później ci wszystko opowiem, ale teraz czas nagli. Stan Jenemira już wkrótce się pogorszy, dlatego że czarna magia, która nim zawładnęła, niedługo przejmie jego umysł, jak i ciało. Jeśli natychmiast nic nie zrobimy.
W takim razie powiedz mi, co muszę zrobić, aby móc wyleczyć Jenemira.
Wszystko masz praktycznie na miejscu. Uda ci się, jestem tego pewny. Poza rzecznymi jagodami to wszystkie niezbędne rzeczy znajdziesz w mojej jaskini. Do uwarzenia mikstury możesz skorzystać z mojego stołu alchemicznego. On też znajduje się w jaskini nad wioską rybacką. Oto klucz.
Nie ma potrzeby. Już mam klucz do twojej jaskini.
Na Adanosa, ale jak? Najwidoczniej szybciej odzyskujesz swoje umiejętności, niż się spodziewałem.
Ani Adanos, ani moje umiejętności nie przyczyniły się do bycia w posiadaniu twojego klucza. Powierzył mi go jeden ze strażników przybocznych Ferodasa, którego zowią Geret.
No, no. Ale teraz wykonuj swoje zadania. Kiedy już będziesz miał eliksir, przynieś go czym prędzej do mnie. Wtedy pomówimy, co dalej.
A co ty będziesz robił?
Będę dalej badał te inskrypcje. Zdaję sobie sprawę, że wydaje ci się to dziwne. Jednakże rozszyfrowanie tych pism jest równie ważne, co leczenie Jenemira. Musisz mi po prostu zaufać.
Ale co może być tak ważnego w tych starych pismach?
Widzisz ten płomień, który się pali w tej misie? Właściwie to nie ma prawa go tam być. On już był dawno zgaszony, kiedy ludzie zasiedlali tę wyspę. Tylko z tych starożytnych tekstów wiemy, że się w ogóle kiedyś palił. I właśnie w tych starych manuskryptach jest mowa o niebieskim płomieniu z niezwykłym blaskiem. No i widzisz, opis pasuje idealnie, tylko ta struga błękitu wygląda nieco inaczej. Jestem pewien, że ma to jakieś większe znaczenie. Rzekłbym nawet, że złe.
Hej, ty! Mam przy sobie lek na czarną śpiączkę. Uratujmy Jenemira.
Nie potrzeba dwóch dorosłych mężczyzn, aby zaaplikować to antidotum Jenemirowi. Ja go uwolnię z tej śpiączki. Twoje zadanie jest inne. Rybak doniósł mi, że Jenemir przygotowuje się na niewykluczoną wojnę. A ja podczas mojego powrotu również czułem, że pojawiło się na tej wyspie coś nowego, jak i wrogiego. I do tego w grę wszedł jeszcze ten tchórzliwy zamach na Jenemira przy użyciu czarnej magii. Mam wrażenie, że wiedza o tej starożytnej świątyni i jej pismach będzie odgrywała niebagatelną rolę. Dlatego też powinieneś się udać do świątyni Innosa.
Pilnie potrzebuję moich notatek na temat świątyń tej wyspy. Zostawiłem je tam właśnie jeszcze przed moim wyjazdem. I przekaż proszę nowicjuszowi Esikielowi, żeby się rozejrzał za wszystkimi pismami, które wzmiankują o pierwszej wojnie z orkami. Może znajdzie coś jeszcze, co mogłoby nam pomóc.
Kupiec Bomat wspominał o jakichś plotkach o napadzie na świątynię.
Na Adanosa! Co za świętokradztwo! Bogowie wystawiają nas na naprawdę ciężką próbę. Ale musimy założyć, że te pogłoski są prawdziwe. Szczęście, że o tym wspomniałeś.
Dlaczego? Co to zmieni w moim zadaniu?
Bo świątynia Innosa po pierwszej wojnie z orkami zachowała mechanizmy obronne.
Jeśli tak, to świetnie.
Bądź pewien, że świetnie się sprawowały. Ten mechanizm obronny nie eliminował wrogów, tylko ich zamykał. Tak brano ich do niewoli, aby mogła spotkać ich sprawiedliwa kara za wszystkie Boże występki. Jeśli więc świątynia została napadnięta, to ci wszyscy napastnicy znajdują się jeszcze pewnie na obszarze świątyni i będą stawiali zaciekły opór. Ale z pomocą Adanosa i wystarczającym zapasem mikstur powinieneś dać sobie radę.
Skoro napastnicy nie mogą wyjść, to jak ja niby mam wejść i znowu wyjść?
Cóż, przy tym mechanizmie obronnym chodzi o niewidzialną barierę. Widać ją tylko przy wejściu. Jednakże magowie mieli już swoje doświadczenie z barierami. Pewnie sobie teraz myślisz, do czego nawiązuję. Wbudowałem pewnego rodzaju bezpiecznik, aby móc opuścić obręb świątyni w nagłych wypadkach.
A gdzie znajdę ten bezpiecznik?
Nigdzie. To przecież czasowe wyłączenie bariery. Bariera jest nieaktywna tylko w pierwszym kwadransie po północy i tylko w krótkim okresie czasu można przejść bezpiecznie. Kolejne zabezpieczenie, aby utrzymać nadużycie na możliwie niskim poziomie.
Przejście w ciągu kilku minut, wrogów co niemiara, których nie można zobaczyć w ciemności. I cholera wie, czego się jeszcze spodziewać. No to zapowiada się bardzo urokliwa noc.